Słuchajcie, powoli go rozbieram, w sensie będę się tutaj przykładał. Sławek, jeszcze raz ci tutaj puszczam. On w ogóle jest bardzo fajny. To wszystko jest, są brudy. O, zerknij sobie. Może inaczej światło. Widzisz? Nawet tutaj zobacz, nie ma. Jest ładnie. Także ja ci to, te drzwi to wyjmę. I to też. Zastanawiam się sobie, chyba wezmę tę deskę, bo dodatka, bo jest ładna. Dzień drugi rozbiórki, proszę Państwa. Już tyle. I tu biorę wszystko, co jest, nawet te pompeczki i tak dalej. Tak go zostawiłem, nie widziałem go już e, dobre trzy miesiące, bo tutaj dzisiaj garaż sprzątają. Musiałem wyjechać, e, musiałem go ruszyć po prostu. Ale dobrze stoi, suchutki. Naprawdę cieszę się, że dla niego to w tym roku ten garaż istnieje. On brudny go wziąłem, brudny, brudnego, ale to trudno. Zresztą się zakurza tam strasznie. O. Dobra. Witam serdecznie w dniu trzecim, proszę Państwa. Jestem już klapa roz, e, już rozkręcona, trochę zimno, ale to nic, damy radę. Dzisiaj nie wiem, wezmę to. W ogóle zwariowany dzień, bo rano musiałem jechać do wystawić Matiza z salonu, no garaż czyścić i musiałem go wystawić. Także tutaj jeszcze mam robotę, ale e, tu jest przycierka. Ja nie wiem, czy ja będę ten zderzak brał w takim razie, bo on jest, on jest w miarę, no ale to no zobaczymy. To, ale to nie jest taki, żeby super do założenia. Po prostu jest po tym boku, o, tu jakiś e, I to nie był tramwaj raczej, tylko to, co prawda to jest też żółty lakier, ale to jest, tak jak widać, by się z żółtym spotkał samochodem jakimś. Na klamce nawet, no to, to, to jest coś żółtego to było. To jakieś boczne posunięcie, to żaden tramwaj. No ale dobra, walczymy dalej. Tą listwę może by mi się udało jeszcze, ale nie mogę drzwi tego otworzyć. Dobra, walczę dalej, co tu wyjąć. Tak, deska tutaj ładna, kierownica też ładna, ale ja tego nie wezmę, bo nie mam ściągacza, nie mam jak. Nie chce mi się tego już tutaj e, zabierać, proszę Państwa. Także za chwileczkę operacja. E, tutaj będę próbował to wyjąć. Mam już jakąś praktykę, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. No dobra, biorę się za robotę. Słuchaj, ja trochę ogołociłem tą deskę. Deskę to tam pal licho, ale tu byś przyjechał, to byś sobie kierę wyciągnął. Piękna jest, słuchaj. Kierownica jest piękna. Do tego masz tutaj na pewno nagrzewnicę masz super. Także to by było warto przyjechać. Wszystko, wszystko już jest opłacone, więc kwestia jest tylko wyciągnięcia. Jak jeszcze ładnie jest, zobacz. Wszystko tu jest ładne, co zostało. Proszę Państwa, na dziś to już koniec. Ogołociłem go tak po dwie godzinki pracując. Deskę miał ładną, ale odpuściłem to wszystko. Ciężko. Kierownicę to już. Jeśli chodzi o wykładzinę, to ona w miarę była ładna, ale jest podarta od tamtej strony e, zderzeniowej. Zastanawiam się jeszcze nad tą podsufitką, bo ona nie jest taka zła. Ale może nawet wezmę tylko te zaślepki, bo to też będzie rarytas. To czasami jest e, tak, że one po prostu ten plastik ze starości no, pęka. Tak jak te kratki. Nie udało mi się. E, kratek mi się nie udało wyjąć w całości. Pękły. Myślałem, że tu będą lepsze, trochę mocniejsze, a jednak to jest wszystko takie słabe.
No to tak to wygląda, już ogołocone jest praktycznie ze wszystkiego. Ja sobie wszystkie śrubki też powymieniałem, też gdzie można było. Bo tutaj na przykład od filterka ładna tutaj jest. Powybierałem. Te wszystkie tutaj z progów tak samo. Yy. No tutaj e, powtarzam, tu jest kierownica bardzo fajna, jest do zabrania. Kto mieszka w Warszawie, mogę dać cynk. To jest opłacone, już tylko przyjechać, zabrać i na pewno jest nagrzewnica, jest luksusowa. Także w ten sposób. A jeszcze może zobaczcie, jaka to podłoga była. To jest w ogóle luksusowa. No niestety dostał. Może te plastiki sobie jeszcze wszystko wezmę. Chociaż nie wiem, po co mi to. Ale dobra. Powymieniam co lepsze i powyrzucam. Może jeszcze to tutaj sobie wezmę. I tam. Dobra.